Dziś polecę na nowe planety w Minecraft i na każdej z nich będzie czekać na mnie inna zwariowana przygoda. Wybiorę się na nie, by zebrać 6 części magicznego artefaktu, który da mi supermoce, dzięki którym będę mógł wysadzać całe planety.
Witamy na stacji kosmicznej.
A dzień dobry, dzień dobry, bardzo mi miło.
Zapraszam za mną. Zaraz polecisz na pierwszą planetę. To jest twoja rakieta.
Uuu.
Nazywa się Kosmiczna Kiełbasa.
O, no wygląda poważnie, wygląda całkiem poważnie.
Bo jest poważna.
A co to jest za... Co za bzyczek?
Ta lampka świeci, gdy ktoś zostawi suba.
Okej, nie dałoby się tego ściszyć.
Nie, bzyczek musi bzyczeć.
Dobra, dobra. Wyprawa w kosmos, ja nie mogę, to będzie powalone. Wylatujemy na pierwszą planetę. Ła, Ziemio, żegnaj! Wow, o, okej. Chyba jesteśmy cali, możemy zlatywać na paralotni. A planeta wygląda dosyć normalnie.
Dealerku, uważaj. To jest planeta kucyków. Nie daj się zwieść, bo tylko na pozór zdają się takie słodkie.
Niech ci będzie.
Zdobądź kamień, który skrywają i uciekaj stąd jak najszybciej.
Nie no, faktycznie wygląda bardzo uroczo. Mają nawet jakieś serduszko na środku. Nie no, tutaj nie jest źle. Jakieś przytulanki, mają nawet gąskę. I są kucyki, cześć!
Cześć, kosmito.
Osiema.
O, hej!
Jesteś naszym tatusiem?
Nie głupku, to kosmita.
Proszę prezent.
Wow, dziękuję!
Cieszysz się?
Trujący ziemniak.
Pychotka.
To nie wygląda za dobrze.
Posyp kciukiem, będzie je super.
Cukier, oj, oj. Cukrowi mówię nie. Cukier to niezdrowa rzecz, ja piję tylko wodę.
Chodź za nami, dealerku, musimy cię zmienić w jednego z nas.
Dobra, nie wiem, czy ja chcę się zmieniać w jednego z was, ale...
Chcesz, nie pitol.
W porządku, niech wam będzie. Mam nadzieję, że to się będzie dało cofnąć. Nie chcę być kucykiem do końca życia. To nie jest przypadkiem...
Wchodź, nie marudź, gościu.
Nie, nie, dobra, nie marudzę, nie marudzę.
Hehehe, a będziesz jednym z nas.
Tak, będę zdecydowanie jednym z was.
Niech zadzieje się magia!
Niech zadzieje się magia, dokładnie. Wow! Ja serio jestem kucykiem, to działa. <laughs> Dobra, nie, czy to... Nie.
Ale przystojniak kka. Kilisz nie wyglądasz.
No, wspaniale, wspaniale. Nie, nie, no naprawdę, dziękuję wam. Teraz, co właściwie tu robicie?
Ogólnie to mamy kamienny problem.
O nie, a co się stało?
Duży głaz zablokował nam przejście do ważnego pomieszczenia.
Dobra, no to pokaż.
Ej, a pomożesz nam?
No jasne, że wam pomogę. Nie no, oczywiście. Zwłaszcza, że macie coś, co bym chciał chyba od was, wiecie?
A co takiego?
A, taki kryształ, kryształ.
To dobrze się sklada, bo mamy taki, ale pierw chodź.
No to super, to prowadź dalej, o co chodzi?
Zobacz, to jest ten głaz. Nie wiemy, jak go stąd wyciągnąć.
A, okej, tutaj. Znaczy, no, to wygląda na kamień.
Tak, wiemy. Już ci to mówiliśmy.
Czemu tego nie wykopiecie?
Nie zadawaj głupich pytań. Gdybyśmy mogły, to byśmy to zrobiły i je.
A, okej, to ma sens. Teoretycznie ja też jestem kucykiem, ale chyba wiem, jak to zrobić, wiecie? To nie będzie takie trudne, to nie będzie takie trudne. Easy peasy, patrzcie na to. To jest dopiero magia. Robicie tak, że zbieracie drewno, robicie crafting, badyle, el kilofo i po prostu kopiecie. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Serio, w sensie kucyki, powinniście się ogarnąć, to nie jest trudne.
No właśnie, że jest trudne.
I co tutaj macie? Co to jest? Co to za jaskinia? To nie wygląda za dobrze. To jest jakiś ołtarz. Co wy tu Gadacie?
To nasz ołtarz mszalny.
Zaraz rozpoczniemy czarną mszę.
Tak, złóżmy Applejack w ofierze władcy ciemności.
Jak to? Nie! Nie, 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 co? Wy jesteście słodkie kucyki! Czemu wy takie rzeczy robicie? Co to ma być? To jest bardzo dziwne, nie na to się pisałem.
Dobra, bier ten kryształ i czcij szatana.
Tak, dokładnie o ten kryształ mi chodziło. Tak, to jest...
Spalcie mnie tak!
Czekaj, czemu? Czemu składacie... Nie róbcie takich rzeczy!
Nareszcie będzie wśród nas.
Nie róbcie takich rzeczy! To jest bardzo... Nie...
Dziękujemy, dealerku!
O mój Boże, nie, nie, nie. To jest bardzo zła planeta, to jest bardzo zła planeta. Nie chcę mieć nic wspólnego z tym. To jest bardzo dziwne. Ja stąd spadam. O, dosłownie spadam! Oh no. Czy ja to przeżyję? Gdzieś dolatuję. Gdzieś dolatuję. Tam jest już ta planeta, to jest mega daleko. To się może źle skończyć. Tak mi się wydaje. O! Nie jestem kucykiem. To wszystko było do odwrócenia. Jak dobrze, nie jesteśmy na to skazani. Dobra, ale co to jest za dziwna planeta? Okej, są jacyś mieszkańcy. Czekaj. Yo! Retro dealerek? Co to znaczy retro dealerek? Chwila, chwila, retro dealerek, toxic dealerek, co jest grane? Serwus, z tej strony dealer i witam cię na naszej minecraftowej dealerkowej planecie.
Co? Dobra, dobra, zamknij mordę, to jest kryminalista, niebezpieczny gość.
Nie, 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 to tak, tak.
Pójdziesz, koleżko, z nami.
Hej, król dealerek, faktycznie.
Pan król dealerek.
Pan król dealerek.
Dealerku, zbrodniarzu wojenny. Dobrze wiemy, co kombinujesz. Wiemy, gwiazdy nam powiedziały, że dziś przyjdzie dealerek z kosmosu i zrobi nam kuku.
Nie no, słuchaj, ja mam złe intencje, nie, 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 ja przyszedłem, popatrz, ja zbieram takie kryształy, i ja wiem, że wy tutaj macie taki kryształ i po prostu potrzebuję taki wasz kryształ.
Co? No.
On do czego wam nie jest potrzebny przecież. Chyba.
Zastanowię się, no mamy taki kryształ, mamy.
O, no, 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 ten, dokładnie, tak, tak, tak.
Jesteś bardzo podejrzany, ale niestety musimy cię zniwelować.
Nie no, co wy gadacie? Nie, to naprawdę...
Wyrocznia stwierdziła, że dziś przyjdzie na naszą planetę kosmita i będzie chciał zrobić nam kuku.
Ej, bo tam coś się dzieje. To nie jest tamten przypadkiem? Bo jakby zobacz, on wygląda tak też podejrzanie jak właśnie kosmita.
Co ta? Ej, faktycznie. Nie jesteś jedynym kosmitą! Pomóż nam!
Nie chodziło wam o tego przypadkiem na pewno?
Tak, to ten, ewidentnie ten. Chyba, no nie wiem, wygląda jak jeszcze większy zbrodniarz wojenny.
Bo on też wygląda jak dealerek, tylko taki bardziej kosmiczny nawet niż ja. I chyba ich atakuje, jakby ich właśnie zjadał?
Dobra, słuchaj, sprawa jest taka, że musisz go pokonać i wtedy ci dam ten kamyczek.
No mogę zrobić, ale wiesz, ja mam tylko kill-off. Ja mam tylko drewniany kill-off i kaczkę. Gęś.
Spoko, mamy spluwy.
Dobra, okej. Grawitacja za bardzo wam tutaj nie pomaga chyba, co? Boże, shotgun? Co jest grane?
Ej, pomóż mi, pomóż mi, bo się boję.
Luz, luz, już jestem, już tutaj ogarniam temat. Co to za powalony gość?
Nie, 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 nie.
Dobrze! Mamy to! Znaczy, ja mam jakiś bardzo dziwny efekt, ale żyję! I co najważniejsze, wasza planeta żyje.
Oj, dealerku, uratowałeś nas wszystkich.
No, przecież jasne, przecież mówiłem od początku. Ja jestem pomocny chłopak. Ja od początku wam mówiłem, że ja mam dobre intencje, ja wam nie chcę tutaj przeszkadzać.
Oj, dealerku, zbrodniarzu wojenny, jak możemy być ci wdzięczni?
No, mówiłem co, no kryształ chcę. Daj mi ten kryształ i zawijam.
A, kryształ. No dobra.
Masz kryształ, mianuję cię Sir Dealerkiem.
No, uuu. Zbrodniarze wojenny.
Rozpocznijmy wielką fiestę na twoją cześć. Chodźmy na bungee.
Nie no, luzik, nie musicie aż tak.
Tak!
Nie, ja serio, ja mam misję. Na bungee kiedy indziej, innym razem.
A no to może na saunę. Wybierzmy się na saunę, wszyscy.
Nie, do sauny też nie chcę. Do sauny.
No to może napój gazowany.
Nie, ja piję wodę, niegazowaną wodę z kranu.
Rozumiem. Masz dużo pilniejszych spraw ewidentnie od nas. Chodź do rakiety.
Okej, rakieta byłaby w porządku, to mnie zaprowadź.
Smutno mi, ale w porządku, zaprowadzę cię. No nie podoba ci się tu ewidentnie.
Nie, całkiem tu fajnie urządziliście, tak chcę powiedzieć.
Nie no, tak, gdyby ci się podobało.
A jakoś tutaj się można dostać? Jakieś zapisy prowadzicie?
Nie, już nie prowadzimy, zamknięte, nie lubimy cię.
A, dobra, rozumiem.
Spadaj do rakiety.
Ale nie chcecie mnie wpuścić. Kotka wpuściliście, a mnie nie chcecie wpuścić?
Pan Kotek? Pan Kotek nie istnieje, on mi gostuje, mamy ciche dni, nie rozmawiamy.
Nie ma pytań.
Chodź szybko do rakiety, bo się spóźnię do sauny, no. Wszyscy przyszli cię pożegnać.
Bardzo mi miło, nawet jest dealer, świąteczny dealer, disco dealer i ty, dealerkowicz.
Widziałeś gdzieś kantorek?
Dobra.
No, dealerku, fajnie było, ale widzę, że masz inne zbrodnie wojenne do robienia. Żegnaj i oddaj mi spluwę!
Okej, dobra, to oddaję, nie ma sprawy. No do następnego, siema! Lecimy na następną planetę. O, mają nawet dziurę w dachu. Okej, spadamy już na planetę. To może się źle skończyć albo bardzo dobrze, zależy wszystko od grawitacji. O, okej. Grawitacja jest lightowa. A ta planeta wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie, które do tej pory widzieliśmy. Co jest grane? Kim ty jesteś? Cześć!
Osiema.
O, ty tak normalnie latasz sobie?
Tak, kosmito, a masz coś do tego?
Nie, to ty jesteś kosmitą. Ja jestem z Ziemi.
Nie wiem, jaki masz problem, ale okej.
Wiesz co, to jest bardzo dziwne. O, dobra, dziękuję.
Chodź za mną.
Powiem ci szczerze, że to jest kolejna planeta, jaką poznaję i to jest najbardziej pusta i smutna planeta, jaką widziałem.
Sam jesteś smutny i pusty. Chodź na igrzyska.
Dobra, w sensie, że ja?
Czy cały twój gatunek jest taki głupi? Jasne, że ty.
Bo ja tutaj przyszedłem w misji, wiesz, bo ja potrzebuję taki kryształ i może się dogadamy, że...
Ej, nie dotykaj moich krów, pampersie! Czy życie ci niemiłe?
Okej, nie będę dotykać krów. Okej, dobra, nie, dobra, nie zbliżam się do nich, oczywiście, że nie. O co chodzi?
Moja cierpliwość się skończyła, szczylu.
Okej.
Lecimy na igrzyska!
Gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Co jest...
Witajcie na igrzyskach strollowania.
Co?
Dziś ziemianin zawalczy o świętego Aksolotla.
Czy jestem naprawdę na igrzyskach? Co to ma być? Ej, to wcale nie było zabawne, to było głupie. To znika? I to was bawi naprawdę? Jesteście irytujący, strasznie irytujący. To, dobra, okej, tutaj nie przechodzę, tutaj się zapada. Czy tutaj zawsze pode mną może zniknąć ziemia? To ma być wasz humor? Nie mam pytań, jesteście wszyscy małymi dzieciakami. Kliknij, aby dostać nagrodę. Aha, no, ciekawe jaka nagroda. Już to widzę. Grawitacja mi się też teraz zmienia. Co to ma być? Okej.
Siema, Bolek!
Siemano. Co ty mi chcesz sprzedać? Klucz za strzałę. Okej. Skąd mam wziąć strzałę? Tu jest jakaś strzała. A chciałem się strollować. To nie był troll! To nawet nie był troll! To... Ja pierdzielę. Dobra, nie mogę zebrać tej strzały, bo mnie zabija. Najgorsze jest to, że nie mam nic w ekwipunku, bo mi wszystko zabraliście, chamy. Poza tym mam strzałę pod pachą i nożyce na głowie. Okej, czy ja mam to zebrać tymi nożycami? O, Tak, okej, to ten twój genialny prank?
Tak.
Bardzo śmieszny prank. Daj mi ten klucz. Można kłaść na zbrojony łupek. Okej, czyli to tutaj. To jest zbrojony łupek. A tutaj? Czy coś jeszcze pominąłem? A, guzik. Okej, ten guzik pewnie mnie zabije, tak? Nie. Nie! Ten guzik mnie nie zabił! Ten guzik otworzył. Jakieś przejście do dołu. Jak do dołu? Mam skoczyć do dołu? Czemu? Wow! No dobra, to rozumiem, że mam iść do aksolotla, żeby zebrać aksolotla? O, aksolotle zniknęły. Mega, mega śmieszne. Super, boki zrywać. Łuki strzała. A, tutaj jest guzik. Okej, mamy... Okej, zjadłem łuk. Ten troll wam się udał. To było dziwne. No dobra, to może mam wejść do tego domku? Nie mogę wejść do tego domku. Mam adventure mode. A tutaj? Co jest grane? Tutaj jest kilof. A, czyli tym kilofem będziemy w stanie wejść do domu. No dobra, to teraz do góry. Wychodzimy i teraz takie maluchy musimy... A, nie, dobra, to się... Proszę, zaskoczyłem was, zaskoczyłem was! No, no, rozwal się, rozwal się. Jest aksolotl! Marcin! Dobra, wygrałem! Więc mam to, udało się... O, jesteś.
Widzę, że niestety przeżyłeś.
Mówiłem, że się uda. Mówiłem od początku.
Dobra, bier to gunwo.
O, tak, bo by się przydały. I te poprzednie też by mi się przydały. Turkusowy, czerwony i żółty, no!
To chodź, lecimy do kosmicznej kiełbasy.
Nie będę narzekać. O, jesteś bardzo szybki, to ci muszę przyznać.
Moja dziewczyna też mi to mówi, UW.
Okej, to dziękuję bardzo za trole. Nie, nie dziękuję, to było okropne. Idę stąd, nara.
Kurna, szczylu, nie bądź taki.
Jaki nie bądź gościu, to było okropne. Jestem straumatyzowany teraz do końca życia. Nie pozdrawiam, do widzenia. To jest okropna planeta. Wydaje mi się, że najgorsze już mamy za sobą. Dobra, do czegoś się zbliżamy. To jest jakaś super mała planeta. To w ogóle jest planeta? Co to jest za mały karzełek? To drzewo, zamek, co jest grane? O nie, to twoja planeta!
Tak, to moja planeta, której jestem królem!
Tak, gówno nie królem. Nie masz nawet korony, ja króla to dzisiaj widziałem.
Ale mam nawet podwładnego, zobacz.
To jest twój poddany. No tak, to jest Rambek. Doknes, to jest Rambek. Wiadomo, że Rambek będzie twoim poddanym.
Chodź do środka.
Nie, słuchaj, ja nie wiem, czy ja chcę do środka.
Rambek, słuchaj, mamy tutaj gościa, proszę, weź go nie gryź, weź go nie gryź, bo on to, ja wiem, że on pachnie jak kupa, ale to nie jest taka kupa jadalna.
A, ej, jo, nie, ej, dobra, co ty tu masz? Okej, czekaj, przesuń się, okej. Spoko, słuchaj, bo jakby ja potrzebuję ten kamień. Nie wiem, czy wiesz.
A, że mój kryształ. O, no ja wiem, każdy by go chciał mieć, ale na szczęście należy do mnie.
Dobra, inaczej, co muszę zrobić, żeby dostać do ciebie ten kamień? Bo ja zbieram te kamyki, nieważne po co, po prostu potrzebuję twój kryształ.
A, no to się możemy dogadać, bo potrzebuję niewolnika na przykład.
No nie będę twoim niewolnikiem, pogięło cię?
A co, myślisz, że za darmo ci dam ten kryształ?
Nie no, chłopa porąbało.
Rambek, spokojnie, on zaraz sobie stąd poleci.
Słuchaj, to może opowiedz mi, jakie są zasady na twojej planecie?
Będzie wszystko dobrze.
Jakby zgadzam się, będę twoim niewolnikiem.
A.
Wyrecytuj mi wszystkie zasady, jakbyś mógł się tak skoncentrować i wszystko mi opowiedzieć. Tak wiesz, patrząc w dal,
No, zasad mamy parę, na przykład, nie wiem, nie można robić kupy za zamkiem, trzeba Dbać o to, gdzie się zostawia buty.
zainspiruj mnie. Boże, jaki frajer to jest.
Nie można zostawiać ich krzywo.
Co to jest za loser? Ja tu widziałem, że on ma rakietę, ja stąd spierniczam, ja nie będę się w to bawić.
Ej, oszukałeś mnie, miałeś być niewolnikiem!
Stary, jakby zapomnij!
Zostaw mój kryształ!
Nie, nie będę!
Oddawaj go!
Nic takiego nie będę robić, ja stąd zawijam, nara!
To jest moje! To moje! Dealer!
A ja myślałem, że na planecie trolli jest porąbanie. To było jeszcze dziwniejsze miejsce. Nara!
Wracaj tu, jeszcze zatęsknisz!
Nie, nie będę tęsknić. Do widzenia. Uuu, coś jest! Jesteśmy na nowej planecie. To jest planeta Lego. Wszystko jest z klocków. A ty to kto?
Ja jestem pan burmistrz planety Lego.
Burmistrz planety.
Czy ty, bludny kosmito, się ze mnie śmiales? Zrobię ci krzywdę zaraz.
Nie, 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 ja nie śmieję się. Co ty?
To się przesłyszałem w takim razie. Tak się sklada, że mamy teraz konkurs składania klocków.
Okej. Słuchaj, bo mówisz, że jest konkurs.
Co?
Ja zbieram takie kryształy. Czy mogę w tym konkursie wygrać taki kryształ może?
Wysrałem kiedyś coś takiego.
O, taki, no.
Mogę ci go dać, i tak osrany jest.
No to bailando. Masz nowego uczestnika konkursu budowania.
Po pierwsze nie bajlando, bo w Polsce jesteśmy, a po drugie chodź za mną.
Okej. Zbuduję najlepszą rzecz. Ile mam czasu?
Nie znam się na zegarku.
Dobra, dobra. Lajtowo, lajtowo. Mówi, że tutaj są... Okej, coś się da zbudować z takich rzeczy. A ty to... On też bierze udział w konkursie?
Ej, masz jakiś problem, kurde ten?
Nie, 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 ziomuś, ja nic ci nie chcę zrobić.
Ta, jesteś pewny?
Daj mi spokój, to jest budowlana działka.
Kurde, bo idę na mecz, zaraz.
A co mnie to obchodzi? Idź sobie w cholerę, ty klockowy dziadzie.
Nie w cholerę, tylko na mecz.
No, paszą wod, poszli. I chyba wiem, co teraz zbuduję. Zaznaczam teren, stawiam ściany i piętro domykam szklanym sufitem. To da nowoczesny vibe. Kilka mebli, dach, a na nim uroczy ogródek. Jeszcze urozmaicenie formy kamiennymi cegłami i przeszklenie wszystkiego, co się da. A teraz czas na ogródek. Oczko wodne, ścieżka i roślinność. Teraz już wszystko pięknie żyje. Panie Bobas! Panie Bobas, chodź pan! No więc uznajmy, że jest gotowe. Taka oto hawirka, proszę bardzo, a ty tutaj... Ej, bo... Czy on tak może wchodzić?
Tak może, a co ci do tego?
Dobra, dobra, nie ma sprawy. No, proszę bardzo, w środku też jest wypasione, jest ładnie ozdobione. Tak, tak, przeszklone, tak, tak.
Wypierdzelaj z mojego domu, szczylu.
Czy to jest dla niego domek? Ja mu zbudowałem chatę.
A dla kogo innego? Ja już mieszkam pod mostem.
O. No dobra, więc jak to oceniasz, panie Bobas?
Moldo, jeszcze nie widziałem innych budowli.
A, okej. No to lećmy, zobaczmy w takim razie. To ma konkurencja? Jakby...
Och, ale gunwo.
Ja z tym... To jest domek nuba. To wiele tłumaczy. Nie no, panie Bobas, to chyba wiadomo, kto wygrał. Jakby ten domek nie ma żadnych szans. Każdy to wie.
Ten fajfus nie umie budować, jak widać.
Ej, ale nie mów mu tak. Będzie mu przykro.
O to chodzi, niech wie, że zbudowal kubkę.
Boże, jesteś tyranem. To dzięki wielkie. Masz może tutaj jakieś rakiety? Chciałbym stąd zawinąć.
Wynocha z miasta.
Jezu, przestań mu tak mówić, to jest niemiłe. Co ty odwalasz?
Stawiam kosmiczną kiełbę.
Tego się nie spodziewałem.
Idź już, bo muszę przewinąć pieluchę.
Dobra, więc dziękuję za pomarańczowy kryształ i no, fajną masz tutaj planetę bardzo. Taka dosyć urocza, ale sam jesteś dziwny, więc miło było poznać.
Powiedział, co wiedział.
Bye bye! Zawijajmy z tej planety!
Delerku, Zbliżasz się do planety creeperów.
Co? Creeperów? Chwila, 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 chwila.
Spokojnie, one są pasywne.
Jak mają nie wybuchać? To są creepery! To jest jakaś gigantyczna świątynia!
Na swojej planecie są fest wychillowane.
No dobra, to ma sens. Ale jeżeli mnie wkopujesz...
Dobra, nie gadaj, tylko ląduj.
No dobra, niech ci będzie. Boże, tam serio coś chodzi. Cześć, creepery, wy jesteście... A, wy macie mnie gdzieś. O...
Te, masz trochę prochu?
Hej!
Dobra, nieważne.
Póki mnie nie chcecie wysadzić, to spoko, dogadamy się jakoś. Dobra, dobra,
Co się gapisz, ufo ludzie?
Nie ufam im.
Czemu jesteś taki niemiły?
Nie, po prostu wiesz, jakby na naszej planecie, na Ziemi, wy wybuchacie.
Wybuchamy sramy. Wy to nie jesteście lepsi.
No, to ma sens chyba? O, cześć królu creeperów.
Kim ty jesteś, typie?
Ja generalnie zbieram takie kryształy. Masz taki kryształ kolorowy jakiś?
Mam w majtkach.
Słuchaj, mogę
Dober to mam dla ciebie misję bojową.
to zrobić.
Naszą planetę kolonizują straszni kosmici.
Okej, to nie brzmi za dobrze.
Zaraz rozwiną się na tyle, że przyjdą zniszczyć nasze miasta.
Faktycznie.
Bier to.
Co to ma być? Niewidzialna sfera.
Wyglądasz na zbrodniarza, przyda ci się.
Ej, nożyce do kradzieży, to już znam. To już znam. Wiem, jak tego używać nawet.
Nie będę w to wnikać, ale trzymaj trochę bum bum bach.
O, okej. Tylko jeszcze wiesz, przydałoby się coś, żebym to odpalił, nie? Bo takie TNT czym mam uruchomić? Nożycami do kradzieży?
To już nie mój problem.
A, dobra, to chyba da radę.
Idź już, psik.
Spoko, poradzę sobie jakoś. Więc, no, ten. W dobrych rękach jesteś, królu creeperów.
Wredny ufoludzie, będę cię prowadzić.
Śmiało.
Za 100 metrów twój cel znajdzie się po lewej stronie.
Dobra, tam coś faktycznie jest. Okej, no to życzę ci powodzenia.
Nic ci nie będę życzyć. Co ty sobie myślisz?
No, tak się mówi, tak się...
Co?
Nieważne, nieważne. Creepery są dziwne. Boże, faktycznie tu są gigantyczne kocury. Dobra, robię to. Niewidzialna kula, jestem teraz niewidzialny. I muszę jakoś tutaj wszystko wysadzić. Może nie powinienem tego robić. Boże, jakie te kocury są wielkie. I one tu przyszły na ich planetę kolonizować? Nie spodziewałbym się po kotkach takich rzeczy, naprawdę. Najgorzej, że nawet się tutaj nie da wchodzić do środka, bo skubane mają za małe drzwi dla mnie. Dobra, nie wiem, wypcham im to tutaj i może lepiej jeszcze pod tego sfinksa coś podsadźmy. Tak. Okej, czy one mnie nie widzą na pewno? Chyba są ślepawe. Przynajmniej tak chcę o tym myśleć. Dużo TNT do środka domków. I teraz tylko taki mały szlaczek. Ten kot tam nas patrzy, ja wiem o tym. Jeszcze szybki crafting i taki oto bloczek redstone'a. Dobra, ostatnie 30 sekund niewidzialności. Korzystamy i zwiewamy. O nie, ten kot chyba zwiał. Ale dobra, reszta wioski... Uuu, ale lak, ale lak! Boże, co tu się odwala? Co jest grane? Dobra, wszystkie koty padły. To o to chodziło. Na pewno misja jest wykonana. Idziemy do creeperów i im powiem. Szefuniu, misja wykonana. Nie wiem, po co były mi te nożyce do kradzieży. Udało się bez żadnych kradzieży. Wszystko rozwaliłem. Rozłupiłem, wybucha i nie przestaje.
Jak to nie przestaje?
No normalnie nie przestaje.
Ty, debilu, musiałeś wysadzić jądro planety zbudowane z TNT.
Nie, ale skąd ja mogłem wiedzieć, że tam jest jakiś...
To jest już koniec, możemy iść.
Że tak nie powinienem?
No i po co ci to było? Po co taki jesteś?
No nie mówiłeś mi tego wcześniej i teraz dopiero mi to mówisz!
Nie graj głupa sranie w banie. Bier kamyka i wypad.
Dobra.
Kosmiczna kiełbasa jest za pałacem. Zmykaj już, bo chce mi się srać.
Okej, to może pójdę.
To moja ostatnia kupa, a ja jadłem buraczki.
O nie. To było strasznie dziwne. O, więcej tych niewidzialnych sfer. Zawsze spoko, nie wiadomo się kiedy może to przydać. O, jest rakieta.
Zbliżasz się do planety Herobrine.
Planeta Herobrine'a? Czy cię powaliło? Planeta Herobrine'a?
Dostałeś nożyce do kradzieży, prawda?
No, dostałem takie nożyce. I co z nimi?
Przydadzą ci się, żeby ukraść ostatni kamień.
No, chyba już się zbliżamy.
Herobrine teraz śpi. Wejdź cicho jak mysz pod miotłą.
Okej, jakoś tu wyląduję. Nie wygląda to na zbyt przyjazne miejsce.
Pokój, w którym śpi Herobrine, jest na górze.
Tutaj. On tu jest! On tu śpi! Nie, nie, nie.
Pójdź przed siebie. Znajdziesz tam bibliotekę, w której ukryta jest dźwignia.
O, okej. Jest. Jest, faktycznie coś tu jest. O, jest dźwignia. Coś się otworzyło. Kolejna dźwignia. Mam to klikać?
Klikaj.
No dobra.
Teraz wróć do Herobrine.
Dobra, nic się nie słyszałem, żeby stało. To ja może już się zrobię niewidzialny, zużyję to. Jak będę w jego pokoju, to będę się skradać, spokojnie. Cały czas śpi. Jest dużo książek i... O, otworzyło coś się, tak.
Po przeciągnięciu dźwigni za tobą powinny otworzyć się wrota.
O. Coś jest... Wysunęło. Wejdźmy do tego miejsca. Lituwa. Tak, mamy to. Jest niebieski kryształ. Teraz możemy już nareszcie
Obudziłeś mnie tymi wrzaskami. Czy ty próbujesz ukraść mój kamień?
Nie, nie, ja jakby...
Jak nie, przecież trzymasz go w ręce.
Ziom, nie, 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 to nie jest tak.
Znalazłem go nad morzem, a ty mi chcesz go ukraść. Wstyd. W tym momencie idziesz za mną.
O, Jesus. Dobra, idę za tobą.
Ale bądź cicho, bo mój chomiczek śpi.
Dobra, już, tylko wiesz co, ja jedną rzecz zrobię szybko.
Ciszej, cholera jasna.
Słuchajcie, możemy skraftować ten amulet. Możemy skraftować amulet z tych wszystkich kamieni. Uuu, niszczyciel planet!
Wciąż nie rozumiem, dlaczego chcesz zabrać mój kamień z Bałtyku.
Nie, jakby...
Nie wybaczę ci tego.
No przepraszam bardzo! No nie...
Kto cię wychował?
Rodzice mnie wychowali.
Tak cię wychowali, że kradniesz i wrzeszczysz mi w domu.
A ty mnie nie pouczaj! Ty masz w ogóle dzieci jakieś, czy ty...
Mówiłem ci, że mam chomika, którego pewnie już obudziłeś tymi krzykami.
Dziwny jesteś, dziwny kolo. Czemu mnie przyprowadziłeś na dach? Jakby to nie podoba mi się wcale. Ja mam niszczyciela planet, więc lepiej uważaj.
Wynocha z mojej planety!
Au! O! Co jest? Gdzie ja lecę? Co to ma być? Do czarnej dziury? Mogę wybrać planetę, na której się znajdziemy. Hej, w sumie ten Herobrine nam pomógł. Ja wiem, którą planetę chcę zniszczyć. Chyba każdy ze mną się z was zgodzi. A więc Damian, Damian, Damian. Dawno żeśmy się nie widzieli.
Przecież ukradłeś mi kryształ!
Technicznie, no dobra, masz rację, okej? Chciałem zrobić dramatyczny wstęp.
Do czego?
Do czego? Słuchaj, stary, do przetestowania mojego nowego niszczyciela planet!
Nienawidzę cię, dealer!
O, wow. To naprawdę zadziałało. Aż się wzruszyłem.